Siemanko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Kula, więc zaczynamy. Tak więc witam was już po tym szybkim intrze. Postanowiłem, że minimalnie przyspieszę, nie wiem, czy to jest y, dla was widoczne, ale może gdzieś tam wstawię wam porównanie czasowe. Tak więc dzisiaj postanowiłem, że będziemy sobie to przepalać wszystko, co wydobyliśmy. Tak więc muszę sobie zrobić piece i powinniśmy się też dzisiaj e, zająć, hmm, jakby to wam powiedzieć, chciałbym się tym zająć, hmm, dobra, tak, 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 dobra, tu niech będzie więcej. Hmm, Okej, chciałbym się też zająć y, przerobieniem ale, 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 żelaza na wiaderko. Po to... Wow! Co tu jest? Pusz, pusz. Skąd on się tu wziął? Ale spoko, już poradziłem sobie z nim. W miarę szybko. Mamy jedno jajko, cztery jajka. Dobra. Tak więc zarzucimy nimi do góry. Okej, tutaj nie musimy mieć, e, rozwalać szkła, możemy wyjść górą i myślę, że to będzie rozsądne e, takie zamierzenie. Ale też poza odcinkami, poza tym odcinkiem postanowiłem, e, jak oglądałem już pierwszy po obróbce, postanowiłem, że aby przedostać się na kolejną wyspę, będę musiał e, zrobić tunel. E, postarać się go zrobić ze szkła, lecz jak wiadomo to może być niewykonalne, iż mało może być tutaj mm, surowca odpowiedzialnego za szkło, czyli piasku. No i jak tak patrzyłem, to go nie jest za dużo, także nie wiem, jak to będzie dało się zrobić. Ale popatrzcie, chodziło mi o to, abym wykopał sobie ten piasek, no troszkę go tu jest. I przedostał się na tamtą wyspę, tam naprawdę jest dużo piasku. Zobaczmy jak na innych wyspach. No tutaj, nie, to nie jest piasek. Ale też tam może coś być piasku. No tak więc wiecie, no może się to czasem udać. E, Pozwólcie, że się prześpię, nie chcę tutaj pracować w nocy. Po co mają moby mi się respić, a ja mam z nimi walczyć? Jak mogę tego nie robić i e, miło sobie popracować. Tak więc e, schodzimy. Wykopiemy sobie może.
Dobra. Okej, tego troszkę tutaj jest. Czy tutaj było? Było. Jest złoto. Złota będziemy mieć tu trochę. Widzę. Aj, aj, aj. Dobra. Tutaj nie ma. To trzeba zebrać. La, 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 la. Okej, tutaj zbieramy jeszcze węgla trochę. O kurde. Sprawdzę sobie, bo jakbym tam... Wow! To nie ja. Od razu mówię. To już było. Jakbym spadł, to nie ma żadnej wyspy, także lipa. E, e, trzeba tutaj zebrać trochę, trochę, trochę mm, lawy. Myślę, że będzie ona potem potrzebna. Nie wiem już tego teraz, ale na pewno do generatora to jedno, ale będę, myślę, że będzie potrzeba tego więcej, także ile mamy tam na razie żelaza, to trzeba niestety zmarnować je na wiadra. Może nie całe, bo zrobimy sobie tak. Mam pomysł. Pomysł, pomysł. No nie. Nie no, nie, niebezpieczny pomysł. Dobrze, tak więc tutaj maszerujemy, maszerujemy, maszerujemy. Maszerujemy. Dobra, mamy jeden diaks. I drugi diaks. Czy więcej nie ma? Są. Jest diaks. Ła, niebezpieczne. Okej.
Tak, ile mogę to tutaj zniszczę. Tak. Tak. Wyjście musi być. Tutaj teraz już się ciemniej zrobiło. A więc oświetlimy. Dobra. Spoko luzik, mamy trzy diaksy. Jesteśmy w stanie zrobić kilof. Myślę, że będzie to nam potrzebne do obsydianu. Tak, tak sądzę. I pewnie tak będzie. Tak więc tutaj sobie jeszcze wrzućmy do przepalarki. A tutaj może sobie będziemy składować tu. Składować surowce. Wiaderka też tutaj niech powędrują. Cztery z lawą. Myślę, że wystarczy. Że nie będziemy potrzebować chyba więcej. Okej, trzcina nam już trochę urosła. A, tu zniszczyłem sobie, ale to nic. Dobra. Tak więc rozrasta się. Rozrasta. Tutaj nie, nie za wysoko wyrośnie, ale, ale się rozrasta. To ważne. Dobra. Tak więc ostatnie dwie minutki w zasadzie odcinka poświęcimy te minutki na mm, posortowanie sobie i trochę itemów, gdyż tutaj to trzeba zostawić. To nie do tej skrzyni i to też nie. Dobra, to trzeba odłożyć, to nie jest nam potrzebne. To do tamtej się włożę, a to potem. A teraz y, chciałbym wyrównać sobie y, tam pod sobą. Dawaj, dawaj. Pff, nie ma. Y, tutaj chciałbym wyrównać y, teren, troszkę go wygładzić. Y, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj mamy jeszcze węgiel, tak więc y, szkoda by było, żeby się zmarnował. Choć nie, może, może wiem, może co innego zróbmy. Przygotujmy się może do y, kolejnego odcinka, czyli do ekspedycji. Mamy troszeczkę ponad minutkę, także niewiele czasu, ale coś trochę jest. Troszkę nadciągniemy ten czas. Ym, wykopmy sobie te, ten piasek, ale się go szybko kopie.
Dobra. Szybko, szybko się kopie, naprawdę. No, naprawdę go mało, także będzie trudno y, nim się dostać. Myślę, że wykorzystamy go po prostu na co innego, bo szkoda go będzie marnować. Szkoda, no, szkoda by było. Bo nie jest go dużo, jest go trzydzieści dwie sztuki. Wykopmy sobie może od razu to, jak już kopiemy. Dobra. To, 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 no i jeszcze to. Okej, tak więc troszkę tego mamy. Troszkę się nam tego uzbierało. Troszkę powoli nam to zaczyna wszystko tutaj ładnie grać. W następnym odcinku postaram się wybrać na tamtą kulę i postaramy się zrobić tutaj taką małą faremkę. Wszystkie te zwierzęta, kurczę, mi pouciekały tu. A nie chciałbym naprawdę, żeby one tutaj uciekały. Tutaj jest dla nich trochę niebezpiecznie. No, niebezpiecznie jest lawa. No, ale to ich sprawa. Zginą to zginą. Tak więc y, widzimy się w następnym odcinku. Y, w tym odcinku czasowo jesteśmy, myślę, że w porze około dziesięć minut. Tak więc tyle, ile chciałem. Czas, y, czas tak po prostu jak dla mnie dobrze się nagrywa, a jak dla was powinno się dobrze oglądać. Także więc dobrze, ja wam dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Standardowa śpiewka na koniec. Do zobaczenia, cześć.